Cześć! Widzisz ten film? To znaczy, że ta wiadomość jest dla Ciebie. Wybierz jedną spośród dwóch kart, które tu dla Ciebie wyciągam. Pierwsza karta, druga karta, którą Ty wybierasz. Napisz swój wybór oczywiście na dole w komentarzu, a ja powiem Ci, co karty mają dla Ciebie za wiadomość. Gdy wybraliście kartę numer jeden, karta cesarza. Dla singli to jest bardzo dobra wiadomość, osoba do relacji na horyzoncie. W historii zawodowych weź sprawy w swoje ręce. Cesarz zarządza, a nie jest zarządzany, zatem warto też inicjatywą się kierować. Karta cesarza też jest kartą, która mówi o tym, poukładasz wszystkie sprawy, które teraz być może wyglądają na lekki, mały bałagan. Wziąć sprawy w swoje ręce, nadszedł czas, aby móc to wszystko poukładać, a dla singli jest to dobra wiadomość, osoba do relacji na horyzoncie. Karta numer dwa, gdzie dziesiątka buław. Jest to karta, która mówi o tym, żeby zweryfikować swoje zadania. Czy nie wziąłeś, nie wzięłaś się zbyt dużo na siebie? Czy pozwalasz innym, żeby obarczali cię swoimi sprawami, a nie masz przy tym czasu na siebie? To jest też nauka. Naucz się delegować działaniami. Naucz się też odkładać pewne rzeczy. Dobra, to zrobię teraz, jutro to, pojutrze tamto, bądź za godzinę, za dwie. Nie wszystko naraz. Dziesiątka buław też jest takim zmęczeniem materiału. Męczy cię jakaś historia zawodowa, zwróć uwagę, co jest tego powodem i zacznij ten proces, żeby tworzyć lepszą jakość. Natomiast jeżeli cię jakaś relacja męczy, ktoś, to zwróć uwagę, co w tej osobie, w tej relacji cię męczy i zacznijcie też pracę nad tym. Życzę Wam dobrego i magicznego czasu. No i oczywiście zaobserwuj mnie, aby nie przegapić kolejnych wiadomości dla Ciebie.